Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, a raczej pierwszym odcineczku z gry The Walking Dead. Żywe trupy, jak widać przetłumaczone z spolszczeniem. Grę posiadam od niedawna i chciałem ją nagrać tylko i wyłącznie dlatego, że dowiedziałem się, a raczej poczytałem w internecie, no i okazało się, że wypuszczają nową serię, nowy serial pod tytułem The Walking Dead: The Ones Who Lives. Więc stwierdziłem sobie, że z tej okazji ogramy sobie The Walking Dead. Jest to pierwszy raz, kiedy mam styczność z tą grą, czy inaczej, pierwszy raz, kiedy ogrywam tę grę. Już tam trochę pograłem. Stwórzmy sobie nową gierkę. Oczywiście. Standardowy, minimalny, walmy sobie ustawienia. Standardowy zrobimy. Dobra, no i graj. Epizod pierwszy, nowy dzień. The Walking Dead to bardzo fajna seria. Ominęła mnie cała ta franczyza, cały ten hype, kiedy ten serial był tak na topie. Dopiero od niedawna go oglądam. No i przyznam, że jest bardzo fajny. Czasem zanudzi, ale oglądam po 3 odcinki, potem sobie robię taką przerwę ze 2 dni, potem znowu sobie oglądam 3 odcinki. Wiecie, o co chodzi. Żeby nie wpaść w taką rutynę, że... Bo niektóre odcinki naprawdę są nudne. No i od razu mówię. Możliwe są spoilery, bo ponoć występują jakieś tam postacie z serialu. Nie wiem tak naprawdę, jak wygląda fabuła, bo doszedłem tylko kawałek. Już mi się nie chciało, chciałem to zostawić właśnie na nagranie. Odcinki myślę będą tak po 15-20 minut, aby sobie nie przedłużać. O kurwa, ale to było głośne. No i gra to jest głównie wybory, tak? Tam chodzimy, coś tam, ale to jest głównie wyborowa. No i w ogóle jesteśmy na tę chwilę jakimś czarnoskórym. <clears throat> Nie znam tego charakteru z serialu, nie kojarzę go zbytnio. Ten glina jakiś stary.
Well, I reckon you didn't do it then.
No i dlaczego... Ogólnie tu upływa czas, tak? Także musimy robić szybko. Dlaczego jest... Wydaje mi się, że jesteś niewinny. Dlaczego tak sądzisz? Wiesz, co mówię o domysłach? Czy to ma... Dobra, dlaczego tak sądzisz?
Why do you say that?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Wiesz, wielu już typów wiozłem do więzienia. Bóg jeden wie, ilu ich było.
Lord knows how many.
Zazwyczaj słyszę od nich, jestem niewinny.
Usually it's about now I get the I didn't do it.
I co odpowiadasz? Ale nie ode mnie. Za każdym razem... I co odpowiadasz?
And what do you say?
I say, yep, I know you did.
Wiem, że jesteś niewinny. A, no i tyle w temacie. Ogólnie możemy teraz się rozglądać przez chwilkę. <clears throat> Do pogryzienia. I tu już ogólnie jest tego początek tej całej epidemii, która występuje do Walking Dead.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Jakieś. Prześledziłem twoje akta, bla bla bla. Też jesteś z Macon, wyrobiłeś sobie zdanie i co sądzisz?
What do you think?
I'm just glad I chose law and not order.
Cieszę się, że wybrałem prawo, a nie porządek.
Big mess at trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
To cała rozprawa, nawet jeśli jesteś niewinny, co się stało, to się nie odstanie.
I got a nephew up at UGA. You teach there long?
Going on my sixth year.
Brawo ty.
You meet your wife in Athens?
Poznałeś żonę Photons? Możemy się...
You want to know how I see it?
Chcesz wiedzieć, jak ja to widzę? Jasne, nie bardzo. Mam jakiś wybór? Mam jakiś wybór? Siedzę z tyłu zamknięty, tak?
I got much choice?
Sure don't.
Jasne, że nie. Zrozumiał aluzję. No mów, dziadek, co masz powiedzieć.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Być może ożeniłeś się z niewłaściwą kobietą. Może tak było, może to ona wyszła za niewłaściwego faceta. Może to ona wyszła za niewłaściwego faceta.
<sighs>
Trwały zamieszki, należy spodziewać się agresji ze strony ich uczestników. Czekać na dalsze instrukcje. Kurde, napieprzają te helikoptery w ogóle, co się dzieje tutaj, no nie? Zombikalipsa. <clears throat> Widziałem raz kolesia, ten dopiero był udany.
I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
Ciągle nawijał o tym, że jest niewinny.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he just wailing back there.
Starszy gość, wielkie łagodne oczy, okulary inteligenta, ciągle jęczał, że to nie on. Płakał i zawodził na tym samym siedzeniu co ty.
Said it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
Aha, dobra, bo to tak śmiesznie ucina. O, wyłączył radio.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
Po chwili zaczął kopać w fotel, zupełnie jak jakiś bachor w samochodzie. Mówię mu, żeby się to własność rządowa, bo w przeciwnym razie będę musiał go uspokoić.
And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Uspokoił się, a skoro wyczerpał już wszystkie opcje, zaczął płakać i wołać matkę.
Mama, it's all a big mistake.
Mamo, to pomyłka, to nie ja!
It wasn't me.
<laughs> Kurcz. Był winny?
So did he do it?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Złapałem wiera na gorącym uczynku. Dźgał swoją żonę, ciął ją chwilę nasi wchodzili do domu.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
A ten, że gębie się na tym głosie, że to nie on.
I think he actually believed it himself.
Chyba sam w to uwierzył. Może być, czasem się takie coś zdarza.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
<clears throat> Proste.
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
No i teraz musimy być uważni, bo tutaj taki spoiler, widzicie?
Watch out!
This other time,
Uwaga! Ole zajebał!
Ogólnie mam nadzieję, że gra nie jest za głośna, bo mi to w słuchawkach zapierdoliło. O Jezu. <clears throat> No cóż, budzimy się. Otwieraj te oczy. No. Ogólnie już tu na początku tak naprawdę gra pokazuje to, co dowiadujemy się w serialu po jakiejś chwili, że aby zmienić się w zombie, nie trzeba zostać ugryzionym.
Oh, shit. Thirsty.
Wystarczy, że po prostu umrzemy i każdy potem wstaje jako zombiak.
Leg.
Kurwa, moja noga. I teraz widzimy, tu widzimy trupa.
Hey! Hey, officer!
Wszystko w porządku?
Are you all right?
Nadal jestem skuty.
I'm still cuffed back here.
Policjant. No i teraz tu. Musimy wybić okno. Jeb. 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 Jeb.
I need to drag myself out that window.
Muszę wydostać się oknem. Troszeczkę podchodzimy.
I need to drag myself out that window.
A, bo to jest też również dziwny wybór, którego ja nie umiem. W sensie trzeba 1, 2, 3 wybierać sobie tam akcje, jakie masz zamiar wykonywać. Ale się wypindolił. Dobra. No i teraz <clears throat> to jakiś ślad w ogóle ciągnięcia. Ale tam stary wstał. On wstał. No i idziemy naprzód. Taka dziwna troszkę oprawa gry. I może na następny raz zobaczę, to usunę te kwadraty u góry, co są. Teraz czekajcie, bo teraz tak, mamy tutaj tak.
The officer's shotgun is over there.
To jest jego strzelba. Tu pamiętam będzie nabój, <clears throat> który nam się przyda. Jobany jakiś pedofil. Dobra, no i idziemy do gościa. <clears throat> Ale mnie chrypa ciągnie. Wybaczcie za to, dobra.
Officer? God damn.
O kurwa. No i teraz tak. Bierzemy sobie kluczyki. No i wiadomo, pierwsze co próbujemy otworzyć. Ale że jesteśmy ciapą waloną, no to ryzykujemy życie i wsadzamy je głębiej. Głębiej. Ale jak się fajnie boi, tak jakby już wiedział o tym, że to jest zombie, no nie? Dobra, otwieramy. Cyk raz.
Możemy sobie poczekać, ale my nie czekamy. Ale mam laga jakiegoś. Cyk drugi. Aha, bo to gra się ruszyła. No i dziadek zaczyna oddychać. Proszę pana.
Officer?
Je, kurde go. Na glebę, na glebę. Cofaj, rotuj, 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 rotuj.
Holy shit!
Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Ogólnie możemy go kopnąć również. Aczkolwiek nie polecam tej opcji na początku, gdyż możemy wykorzystać.
Get away from me!
Bierzemy to. <clears throat>
Shit! The hell are you?
Walona ciapa. No i, no i, no i, dawaj, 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 szybko.
Don't make me do this!
Zrób to. Podejdź bliżej, podejdź bliżej. I wiadomo, poszła głowa. Głowa runęła. I to mnie rozbawiło teraz. Rozwalił mu łeb.
Man.
Po czym może zadać pytanie.
Skin's all rotten and he smells like shit.
Walnę go na kilometr. Co to ma być?
What the hell is this?
<clears throat>
Are you dead?
Żyjesz?
Hey!
Hej!
Are you dead?
<laughs> Ja pindolę.
Help! Go get someone!
Chłopco rozwalił dopiero typowi głowę i się pyta, czy żyje, no nie?
There's been a shooting!
To jest dopiero debil. Dobra. No i ruszamy dalej. <clears throat> I wstaje z rozwaloną girą. I ucieka. Jeszcze się wypindolił o głowę rozwalonego przeciwnika. Run, Forrest, run! No i zaczyna się pogoń. Tutaj też jakiś gościu wstaje. Jeszcze się wywalił typek. Jeszcze się wywalił. No idź, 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 idź. Biegiem, biegiem, biegiem. Wczytywanie. No i teraz podobnie, że zaczynamy drugi chapter, no nie? Ogólnie pokażę wam też fajny dance, no nie? Czego się nauczyłem w tej gierce na początku już i co mnie naprawdę rozbawiło. O, słyszał strzały. No i zombiaki, jak wiadomo, reagują na głośne dźwięki, więc idą w stronę strzałów. Dobra. No i teraz jesteśmy na podwórku. Również te podwórko przechodziłem, no i tak naprawdę na podwórku to nie ma czego szukać. O, przepraszam.
Hello?
No bo tu nic nie ma tak naprawdę.
Anybody?
Od razu musimy wejść do domku z tego, co mi się wydaje. Dobra, teraz patrzcie, mamy taki widok śmieszny, więc idziemy sobie tutaj. Czekajcie. Patrzcie, jak tańczy.
<laughs> Michael Jackson! Dobra, nie, <laughs> starczy. Idziemy sobie tutaj. No i tak, zestaw do herbaty, zbadamy sobie to.
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
<clears throat> No ale domek na drzewie również obadamy.
No ladder.
Nie ma drabiny.
I'm not getting up there anyway.
I tak bym tam nie wlazł. Nie z tą nogą.
This leg the way it is.
Dobra.
Help!
Pomocy! Nikt nie chce pomóc czarnemu, no co poradzisz, no takie są realia w tym świecie. Dobra. No i pierwsze co, to oczywiście udajemy się tutaj w stanie... Wyglądamy, jakbyśmy byli nawaleni. Można tak pomyśleć. No i co? No i wchodzimy sobie.
I wonder if anybody's home.
Ciekawe, czy ktoś jest w domu. Dowiadujemy się, że nikt. No i wybieramy sobie akcję. Otwórzmy drzwi.
Hello? Anybody home? I need a little help.
Potrzebuję pomocy. No i trzecia opcja. Otwieramy po prostu drzwi. Dawaj. Siłowo, ziomek. On ma...
Coming in. Don't shoot, okay?
Będzie to rasistowskie, ale po kolorze skóry wnioskuję, znaczy się, że on ma jakoś tam doświadczenie jakieś we włamywaniu się do domów.
Ah! Hello?
Ale to brzmi w ogóle rasistowsko.
I'm not an intruder.
Nie jestem intruzem, ani jednym z nich.
Or one of them.
No i co?
These people might need more help than I do.
Oni potrzebują pomocy bardziej niż ja. Dobra. Pierwsze co, to idziemy się najeść, bo nasz gościu jest głodny. Wykona swój ruch.
It's fake. Damn.
No i nie naje się po prostu, no co poradzić, no. I. Wyjebał się. <laughs> Dobra. Zaczyna się. Ogólnie w tych szafkach również chyba nic nie ma, z tego co wiem, z tego co pamiętam, bo przeszukałem wszystkie. No i była pustka. Gościu tylko powiedział, że jest chyba splądrowana, tak? Chałupa. O, krótkofalówka, to nam się przyda. Dobra, to jednak nie, że krótkofalówka się przyda, jest. <clears throat> No i kurwa, jak to czarny, do kieszeni. W ogóle lodówkę.
What's that beeping?
Co tak pika?
The Marsh House. That's a Savannah area code.
Marshall, kod pocztowy, Sana, to notkę zostawia się opiekunce do dziecka.
But that's the type of note you'd leave a babysitter.
Nie wiem, nie posiadam dziecka, nigdy nie potrzebowałem wynajmować opiekunki, chyba że dla siebie mogę wynająć jakoś.
There are 3 new messages.
Masz 3 nowe wiadomości, okej. Dobra, bo tu naprawdę nie ma co szukać. Napijmy się tylko, bo jest taka możliwość.
Tam ktoś wpierw naszczał, on teraz to pije, no nie? <clears throat> Tu nic nie możemy zrobić. No i spierdzielamy stąd, tak? No, spójrzmy jeszcze na krew. Na krew sobie tutaj. Na tej, co się wypindolił.
Oh, Jesus.
Jezu. No i odsłuch... O, poczekajcie, bo jeszcze tutaj.
Furniture overturned, blood everywhere.
Wszędzie krew.
Jesus.
Jezu. No co, udane małżeństwo to się nazywa.
Maybe there's something on there.
Może coś tu jest. No i odsłuchujemy wiadomości. <clears throat> Trzy nowe wiadomości.
3 new messages. Message 1, left at 5:43 p.m.
Wiadomość pierwsza. Godzina 17:43.
Hey, Sandra, this is Diana.
Cześć Sandra, tu Diana.
We're still in Savannah.
Ciągle jesteśmy w Sawannie.
Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out.
Ed miał drobny wypadek z jakimś psychopatą niedaleko hotelu. Mieliśmy jechać na ostry dyżur, żeby go przebadano. W każdym razie, nie czuję się najlepiej, żeby dziś wracać do domu.
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Zostaniemy tu dzień dłużej. Dziękuję za zajmiesz się Clementine. Obiecuję, że wrócimy przed twoimi feriami.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Oh my God, finally.
Boże, w końcu. Nie wiem, czy próbowała się do nas zadzwonić.
I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped.
Ciężko jest tu nawiązać połączenie. Nie pozwalają nam wyjechać.
They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
Nie możemy też żadnej wieści w Atlancie.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta.
Poproszę, wyjdźcie z miasta razem najlepiej do Mariety.
I've got to get back to the hospital.
Muszę wracać do szpitala. Proszę, dajcie znać, jesteście bezpieczni.
Please let me know that you're safe.
Message 3, left at 6:51 a.m.
<laughs> Nie no, już dobra. <laughs> 6:51.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police.
Clementine, córeciu? Jeśli tego słuchasz, zadzwoń na policję.
That's 911.
1 911.
We love you. We love you.
Kochamy cię, kochamy, kochamy. No i w tle słyszymy zombiaczki.
We love you.
I koniec. Skam, bo byłem w kuchni. No ale niestety, cutscenka musi się zgadzać. Tatuś?
Huh?
Nie, nie tatuś. Wybacz, córeczku.
Hello?
You need to be quiet.
Musisz być cicho. Nie jestem potworem, kto mówi, wszystko w porządku.
I'm not a monster.
Nie jestem potworem.
Good.
Dobrze. Jak się fajnie rozgląda, no nie? Jak masz na imię, gdzie są twoi rodzice, ile masz lat? Jak masz na imię?
What's your name?
I'm Clementine.
Ja jestem Clementine.
This is my house.
To mój dom.
Hi, Clementine.
Cześć, Clementine. Jestem Lee.
I'm Lee.
Gdzie są twoi rodzice? Ile masz lat?
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
Wyjechali na wycieczkę, a ja zostałem z Sandrą.
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Są w sawanie chyba, tam gdzie łódki. Jesteś bezpieczna?
Are you safe?
I'm outside in my treehouse.
Jestem na zewnątrz, w domku na drzewie. Tutaj nie wejdą.
They can't get in.
That's smart.
Sprytnie.
See?
Widzisz?
Can you see me?
Widzisz mnie? Ja cię widzę przez szybę.
I can see you through the window.
Ku, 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 ku. Bo mnie ugryzie. I teraz E. Jepiej! I patrzcie. <laughs> Jak zajebał, co nie? Czekajcie, bo... O! Ej, tego nie pamiętam, żebym ugrywał na początku. Takiego strzała jej wyjebać. Raz. Dawaj dalej. Dawaj strzała jej. Jeszcze strzał. Ku, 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 ku i E. Cała. Jo. No i... W łeb jej. W łeb jej. W łeb jej. Jak Dawid Jasper Miśce. Co? Ja nic nie mówiłem. Dobra. No i brawo my. <clears throat>
Man.
Kurczę.
Hi there.
Hej. No i tak oto zabiłeś to?
Did you kill it?
Tak, nie wiem, chyba tak. Coś innego to zabiło. Nie wiem.
I don't know.
Chyba tak.
I think so.
Clementine zapamięta to.
Sometimes they come back.
Have you killed one?
Czasami wracają. Też jakiegoś zabiłaś? Nie, ale sporo było strzelania.
No, but they get shot a lot.
You've been all by yourself through this?
Cały ten czas byłaś sama? Tak, chciałem, żeby moi rodzice już wrócili.
Yeah, I want my parents to come home now.
I think it might be a little while, you know?
To może trochę potrwać, wiesz?
Oh.
O, słuchaj, nie wiem, co się stało, ale zaopiekuję się tobą.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
What should we do now?
Co teraz? No i tak, tym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam zamiar poprowadzić ogólnie tą gierkę do końca, gdyż będzie to taka rozpoczęcie nowych serii na kanale. A ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć.